Naszym zadaniem jest wskazanie na płaszczyźnie zespolonej takiego zbioru. Jest to zbiór liczb z zespolonych, które spełniają podane dwa warunki. Rozważmy najpierw ten pierwszy warunek. Ogólnie jest to warunek, który moglibyśmy zapisać tak. Z minus pewna liczba zespolona Z0 mniejsze równo od R dużego, a większe równe od R małego. To znaczy, to będzie pierścień ośrodku w punkcie Z0 i promień mniejszego okręgu to jest R, promień większego okręgu to jest R duże. Jeszcze raz. Z0, liczba zespolona. W naszym przypadku to byłoby, patrzymy na to, to byłoby Z odjąć, wyciągam minus z tego, tak, wyłączam przed nawias ten minus i to będzie minus 2 plus 3i. Każdy element zmieni znak, tak? Gdybyśmy opuścili ten nawias, to byłoby minus i minus, czyli plus 2, zgadza się, minus plus 3i, czyli minus 3i, zgadza się. Zatem w naszym przypadku liczba z0 to jest minus 2 plus 3i. Każdą liczbę zespoloną możemy utożsamić z punktem płaszczyzny. Jakie współrzędne ma ten punkt? Ano, pierwsza współrzędna to część rzeczywista, czyli minus 2, natomiast druga współrzędna, część urojona, czyli to, co stoi przy i, czyli u nas trójka. Dobra, czyli mamy środek minus 2, 3. Środek okręgów. R duże, mniejsze równe, tak, R duże, czyli u nas dwójka. R małe, czyli u nas jedynka. Zatem narysujemy, mamy układ współrzędnych, no już narysowany, oś rzeczywista, R, E, Z, oś rzeczywista, oś urojona, I, M, Z, początek układu, jednostki odłożymy, jedynka, dwójka, minus jedynka, minus dwójka, tutaj też mamy 1, 2, 3, minus 1. Super. I teraz tak, środek, współrzędne punktu, minus 2, 3, minus 2, 3, czyli tutaj, tutaj. To jest środek okręgu o promieniu 1 oraz środek okręgu o promieniu 2. Na razie mówię okrąg, tak? I będziemy brali wszystko to, co jest pomiędzy tymi okręgami, czyli tak naprawdę będziemy brali wszystko, co jest na zewnątrz koła ośrodku w tym punkcie, minus 2, 3 i promieniu 1, i jednocześnie wewnątrz koła ośrodku w tym samym punkcie i promieniu 2. Czyli jak sobie narysujemy te okręgi, no już próbuję je narysować, troszeczkę, no chyba się udało. Tak, to jest okrąg, ten mniejszy. Środek, oczywiście oba okręgi mają w tym samym punkcie minus 2, 3, czyli to jest ten punkt Z0. Nasza liczba zespolona Z0. Bierzemy wszystko to, co jest na zewnątrz tego okręgu, tego małego koła, tak? Ale nie środeczek, nie to, co jest tutaj, tylko to jest na zewnątrz. Natomiast jak weźmiemy to koło o większym promieniu, czyli środek ten sam, minus 2, 3, a promień 2, to bierzemy wszystko, co jest w środku, czyli pomiędzy. Zatem nas interesuje to wszystko, co byłoby tutaj. Tak, cały ten pierścień. Cały ten pierścień. Ale to jest dopiero pierwszy warunek. Jeszcze jeden. Część rzeczywista plus liczby zespolonej z plus 2 ma być większa od zera. Czyli moglibyśmy zapisać, że część rzeczywista liczby z jest większa od minus dwójki. Właściwie liczbę zespoloną w postaci kanonicznej zapisujemy x plus yi. X to jest właśnie część rzeczywista tej liczby, y natomiast to jest część urojona tej liczby. Czyli tak naprawdę skoro mamy to, to tę część, tę nierówność można by zapisać część rzeczywista, czyli x większe od minus dwójki. No tak, ale część rzeczywista to jest x, część urojona to jest y, czyli x większe od minus dwójki. Zatem trzeba by narysować oś x równe minus 2 i wszystko, co jest większe, czyli wszystko, co jest na prawo wziąć. Czyli rysujemy sobie. Tu mam minus dwójkę na osi OX, czyli osi rzeczywistej. No to rysujemy linią przerywaną z tego względu, że jest nierówność ostra. Rysujemy. Jeszcze, jeszcze. Linia przerywana. I wszystko, co jest na prawo, nas interesuje. Ja może tu na niebiesko to wezmę. Wszystko, co jest na prawo, czyli w tę stronę nas wszystko interesuje.
Tam, gdzie się pokrywają te linie, ta czarne i to na niebiesko, jest rozwiązanie, jest nasz zbiór. Czyli gdzie? Czyli gdzie? No spójrzmy uważnie. No tutaj połowa tego pierścienia. Przy czym ta część jest narysowana linią przerwaną, więc ona do tej połowy nie należy. Ta część narysowana linią przerwaną, więc do tej połowy nie należy. Tutaj to jak najbardziej należy, ta część okręgu, część pierścienia. Tutaj także linia ciągła, tak, czyli tutaj też, no może się uda mi to poprawić. No, chyba całkiem nieźle poszło. Ten punkt nie należy, bo tu mieliśmy część rzeczywista ostro większa od minus dwójki. Otwarte, linia przerywana. Ten punkt podobnie, podobnie ten i ten. Oczywiście połowa pierścienia, więc ta część pierścienia jak najbardziej do rozwiązania należy, tak? Możemy ją tutaj mocniej sobie zamalować. Myślę, że jest widoczne, o którą część zbioru nam chodzi. O właśnie. I to jest rozwiązanie naszego zadania.